W tym filmie opowiem, dlaczego ta książka stała się klasykiem, który nawet dziś, prawie sto lat po premierze, potrafi budzić lekkie ciarki. Nowy wspaniały świat Huxleya to nie tylko opowieść o przyszłości, ale też lustro, w którym wciąż odbija się coś bardzo naszego pragnienie wygody, kontroli, pozornego szczęścia. Kiedy pierwszy raz ją czytałem, poczułem coś jak niepokój podszyty fascynacją. Świat opisany przez Huxleya działa, jest stabilny, uporządkowany i strasznie wygodny. I właśnie dlatego jest tak niebezpieczny. Spróbuję więc opowiedzieć tę historię tak, jakbym tłumaczył ją przyjacielowi przy kawie bez wykładów, bez akademickiego tonu, za to z emocjami i moimi własnymi obserwacjami. Wyobraź sobie przyszłość, w której ludzie nie rodzą się, tylko są produktem fabryk. To nie metafora, to dosłownie linia montażowa życia. Społeczeństwo stworzyło system, w którym nawet biologia została ujarzmiona i poddana planowi. Wchodzimy na moment do jednego z takich ośrodków, to pierwszy krok w książce i pierwszy moment, w którym czujemy, że patrzymy na świat znajomy tylko powierzchownie. Wszędzie błyszczą szkło, metal, sterylność. To, co kiedyś było tajemnicą narodzin, intymnością, cudem tutaj stało się rutyną. Ludzi się nie rodzi, tylko tworzy. A każdy z nich od początku ma przypisane miejsce w wielkiej społecznej maszynie. Jedni będą wykonywać prace fizyczne, inni siedzieć w biurach, jeszcze inni podejmować decyzje. Wszystko z góry zaplanowane, zero chaosu, zero potrzeby szukania sensu. Po prostu rodzimy się gotowi do swojej roli. Najbardziej uderza to, że nikt nie protestuje. Każdy jest zaprogramowany, by czuć się szczęśliwym tam, gdzie go posadzono. To nie jest przyszłość, w której ludzie są gnębieni przemocą czy strachem, to przyszłość, w której nikt już nie wie, że można pragnąć czegoś więcej. I właśnie to czyni ją przerażającą. Kiedy o tym myślałem, dotarło do mnie, że Huxley nie próbował tworzyć dystopii pełnej brutalności. On pokazuje świat, który zbudowano na tak perfekcyjnym systemie nagród, że wolność stała się zbędna jak zbędny program w telefonie. W tym uporządkowanym świecie poznajemy Leninę i Bernarda. Oboje funkcjonują w tej pozornie idealnej rzeczywistości, ale reagują na nią zupełnie inaczej. Lenina jest uosobieniem ideału miejskiego świata piękna, towarzyska, trochę beztroska, zanurzona w prostych przyjemnościach. W jej uśmiechu jest czystość człowieka, który nigdy nie musiał zmierzyć się z własnymi wątpliwościami. Bernard natomiast, no cóż, on jest jak rysa na gładkiej powierzchni. Czuje dystans do całego tego systemu, coś mu w nim nie gra, coś uwiera, choć trudno powiedzieć, co dokładnie.
Może to jego poczucie inności, może brak zachwytu nad wieczną rozrywką, może pewna wewnętrzna potrzeba ciszy i wolności, tej wolności, którą inni uważają za zbędny luksus. To właśnie Bernard wprowadza nas głębiej w konflikt między jednostką a światem, który chce ją mieć tylko jako trybik. Za każdym razem, gdy odmawia zachwycania się tym, co zachwyca innych, robi się ciekawiej. I tak jego bunt jest nieporadny, czasem egoistyczny, nawet nieco neurotyczny, ale dzięki temu prawdziwy. Bardzo ludzkie jest to, że on wcale nie jest ideałem rewolucjonisty, żadnym bohaterem z podręcznika. Po prostu czuje, że coś tu jest nie tak. I to wystarczy, by system uznał go za problem. Jest jednak coś, co jeszcze bardziej mnie porusza: społeczeństwo ma sposób na każdy niepokój soma. Jedna mała pigułka szczęścia. Gram lepszy niż kram, mówi się tam krótka fraza, którą Huxley użył, by pokazać, jak łatwo ludzie oddają prawdziwe emocje za pustą euforię. Soma eliminuje ból, troskę, smutek, ale też pozbawia powodu, by czegokolwiek szukać. Z mojego punktu widzenia to jeden z najważniejszych wątków książki. Nie świat, który zakazuje cierpienia, ale świat, który uznał je za błąd systemu. A bez cierpienia trudno mówić o jakimkolwiek wzroście emocjonalnym, duchowym, ludzkim. Historia nabiera tempa, gdy Bernard i Lenina wybierają się do rezerwatu miejsca, gdzie ludzie żyją o po staremu, rodzą się naturalnie, przeżywają miłość, stratę, starość, wszystko, co w świecie Nowego Ładu zostało wycięte jak zbędny fragment kodu. Dla mieszkańców Nowego Świata ten rezerwat jest jak egzotyczny ogród, gdzie wciąż kwitnie coś dzikiego i nieujarzmionego. Patrzą na to z mieszaniną obrzydzenia i fascynacji, jak na dawną epokę, którą z ulgą zostawili za sobą. I właśnie tam poznajemy Johna, zwanego Dzikusem. To postać, która od momentu pojawienia się zmienia wszystko. Wychowany na obrzeżach cywilizacji, ale znający fragmenty kultury dawnego świata, szczególnie Szekspira, John jest jak most między dwoma rzeczywistościami. Jego język, emocje, wrażliwość, wszystko to działa jak kontrapunkt dla chłodnej stabilności Nowego Ładu. John reaguje na rzeczywistość z intensywnością, jakiej tam nikt nie zna, potrafi kochać rozpaczliwie, cierpieć głęboko, buntować się całym sobą. W nowym świecie, który nie dopuszcza prawdziwych emocji, John staje się żywym wyrzutem sumienia. To właśnie jego konflikt z rzeczywistością systemu jest sercem historii. Kiedy przyjeżdża do cywilizowanego świata, staje się sensacją, żywą ciekawostką, obiektem fascynacji, trochę jak celebryta, którego wszyscy chcą zobaczyć, ale nikt nie chce zrozumieć. Dla niego to świat pełen pokus i jednocześnie pełen fałszu. Ludzie uśmiechają się, ale ich emocje są płytkie. Mówią o szczęściu, ale tak naprawdę boją się własnych myśli. Kochają przyjemność, ale unikają bliskości. To świat, który nie pozwala być człowiekiem w pełnym znaczeniu tego słowa. Byłem poruszony, jak Huxley zestawia dwie skrajności, brutalność rezerwatu i wygodną sterylność nowego świata.
Żadna z nich nie jest idealna, żadna nie jest prawdziwą odpowiedzią. Obie są pułapkami, tylko w różnych odcieniach. John trafia między te dwa światy jak ktoś, kto nie ma własnego miejsca. I właśnie ta bezdomność emocjonalna, duchowa, kulturowa sprawia, że jest tak tragiczny. Z czasem konflikt zaczyna narastać. Bernard, który wcześniej czuł się wyrzutkiem, nagle korzysta z popularności Johna, choć wiemy, że to próba zasłonięcia własnych kompleksów. Lenina pragnie bliskości z Johnem, ale nie potrafi przekroczyć własnego warunkowania. Jej sposób rozumienia miłości i pożądania jest tak inny od jego, że każde spotkanie tych dwojga staje się jak zderzenie dwóch planet. John natomiast pragnie czegoś prawdziwego, czegoś, co w nowym świecie wydaje się niemożliwe. Nie jest w stanie zaakceptować tego, co dla innych jest oczywistością, i jednocześnie nie potrafi wrócić tam, skąd przybył. Najbardziej uderza scena jego rozmowy z jednym z najważniejszych ludzi Nowego Świata, to spotkanie, w którym John wypowiada swoje najbardziej rozpaczliwe pytanie: czy człowiek ma prawo do bycia nieszczęśliwym? Czy ma prawo do prawdy, nawet jeśli boli? Czy ma prawo do wolności, która jest trudna, brudna, często bolesna? To jedno z tych miejsc, w których aż chciałem zatrzymać tekst i pomyśleć. Bo Huxley nie daje prostych odpowiedzi. On pokazuje dwa światy. Jeden, w którym jest stabilnie i miło, i drugi, w którym człowiek może przeżyć wszystko, ale również wszystko może go złamać. Nie będę zdradzał finału, choć jest jednym z najbardziej przejmujących i zapadających w pamięć w literaturze dwudziestego wieku. Powiem tylko, że jest konsekwencją całej historii, logicznym wynikiem starcia wartości, które nie potrafią współistnieć. To zakończenie, po którym trudno od razu wrócić do codzienności. Niesie w sobie gorzki rodzaj prawdy, ale też coś na kształt przestrogi, tak aktualnej, że aż zdumiewa, że książka powstała w latach trzydziestych. To, co najbardziej mnie poruszyło w tej książce, to sposób, w jaki Huxley pokazuje, jak łatwo można odebrać człowiekowi wolność, nie używając kija, tylko marchewki. Wystarczy dać mu rozrywkę, wygodę, brak zmartwień, tabletki szczęścia i kilka prostych haseł, a sam odda wszystko, co czyni go sobą. I tu, moim zdaniem, tkwi największa siła tej opowieści. Ona nie mówi uważaj na tyranów. Ona mówi uważaj na wygodę, która odbiera ci pytania. Kiedy kończymy tę historię, zostaje w nas coś jak cicha refleksja. Zadajemy sobie pytanie, czy czasem nie zbliżamy się do tej rzeczywistości bardziej, niż byśmy chcieli. Czy czasami nie uciekamy w proste przyjemności, zamiast zmierzyć się z własnymi emocjami? Czy nie wolimy bezpieczeństwa zamiast wolności? Czy nie bierzemy naszych som o może nie w tabletkach, ale w postaci scrollowania telefonu?
Szybkich dopaminowych nagród, łatwych rozrywek, które tłumią niepokój, ale i głębie? Nowy wspaniały świat jest ważny właśnie dlatego, że nie daje łatwej odpowiedzi. On po prostu pokazuje lustro. A to, co w nim zobaczymy, zależy od nas. I może właśnie dlatego ta książka stała się klasykiem, bo zmusza do pytań, które każdy z nas kiedyś powinien sobie zadać. Jeśli miałbym zamknąć wszystkie jej wątki w jednej myśli, brzmiałaby tak: prawdziwe człowieczeństwo zaczyna się tam, gdzie kończy się komfort. To nie znaczy, że mamy odrzucać wygodę, ale że warto od czasu do czasu usiąść w ciszy, bez somy, bez rozpraszaczy i zapytać siebie, czego tak naprawdę chcę? Kim jestem, kiedy nikt nie mówi mi, jak mam się czuć? To refleksja, którą ta książka niesie do dziś i która, mam wrażenie, będzie jeszcze długo aktualna. I dlatego właśnie warto po nią sięgnąć.